Spędźcie ze mną Mikołajki. Zapraszam na ósmą odsłonę serii Uwaga, leci vlog. Dzień rozpoczęłam od wizyty na oddziale położniczym w iście świątecznym outficie. Jak widzicie, na nagraniach na oddziale również już czuć święta. Po południu moje drugie spotkanie ze świętym Mikołajem. Najpierw na naszym rynku, a później spotkanie trzecie na Wilchwach. Na rynku z okazji Mikołajek pojawiło się trochę atrakcji, takich jak alpaki, rzeźbienie w lodzie czy darmowa karuzela dla dzieci. I co do tej karuzeli, to powiem Wam, że byłam bardzo mocno zaskoczona, że ona tak długo jedzie. No wiecie, jak na darmową karuzelę nie zrobiła tylko trzech obrotów. Poza tym lokalni wystawcy, warsztaty ze strojenia, dekorowania pierników czy robienia świątecznych wieńców, ozdób świątecznych. No i kto chciał, mógł również napisać list do świętego Mikołaja i go wysłać. Trzecie spotkanie z Mikołajem, tak jak powiedziałam, zaliczyłam w dzielnicy Wilchwy w szkole podstawowej. Impreza była w pełni charytatywna. Zbierano pieniążki na leczenie Zosi i Jasia. I co ciekawe, mnie również udało się tam co nieco upolować. Już takie, wiecie, drobnostki do paczek świątecznych, ale również udało mi się upolować nowego misia dla naszego psa, bo nasz pies naprawdę uwielbia się bawić. A wy ile spotkań z Mikołajem zaliczyliście? Dajcie znać w komentarzu.